Z pięćdziesiąt procent tych przekleństw już mi się nie chciało tłumaczyć, bo to nie ma sensu po prostu. Dobra, tutaj nawet jest tłumaczenie, no proszę. Żołnierz Wojskowy Federacji Rosyjskiej znajdujący się pod Kremieną Ługańskiego Obwodu jest pewien, że walczy z całym światem.
Блядь, такое отношение, блядь, к народу, елки-палки, вообще.
Kurwa, jest taki stosunek, ja pierdolę. W ogóle.
У нас один, один валяется еще труп, его даже никто не увозит.
U nas jeden, kurwa, leży, jedno ciało, nawet nikt go nie wywozi. Koszmar.
Блядь, комбат вообще насрать на него, блядь.
Kurwa, kombat w ogóle w dupie to ma.
Я же пятнадцать Да, ну, тушенки не дают, нифига не дают, что урвем, то едим.
Kormie, karmią dobrze? No, tuszonki nie dają, nic nie dają.
Вот мужики у нас вообще по не, не, не едят.
To, co znajdziemy, to zjemy. Tu chłopaki, chłopaki po dwa, po, po dwie doby nie jedzą.
Другое ест как мясо. У кого язва открывается, у кого вот туберкулез уже, блядь,
Ktoś tu ma... Ktoś tu ma... Tur... Boże, jazwa, tuberkuloz. No, problemy ze zdrowiem się zaczynają. Tak. Komu, ktoś mia, ma wrzody, ktoś ma... Mm, tak. Ktoś ma gruźlicę, komuś się otwiera,
начал кровью, кровью харкаться, блядь.
znaczy krwią charkają.
Псковский, как который ехал.
Pskowski tutaj przyjechał.
Комбат сказал, говорит, да, получается, поселка двадцать километров надо ехать.
Kombat powiedział, do wsi, kurwa, dwanaście kilometrów trzeba jechać i jeszcze od wsi do szpitala ile tam.
Я от поселка еще до госпиталя сколько-то. И он говорит, идите пешком.
I mówi, idźcie z buta.
Что куда народ идет, я не понимаю, по пятьдесят лет, по шестьдесят мужикам.
Aha. Czyli naród idzie i nie rozumie, gdzie trzeba iść. Ludzie po pięćdziesiąt, sześćdziesiąt lat, chłopaki, chłopaki, oni coś chcą.
И они что-то хотят. Они что, на курорт сюда приехали, блядь?
Co oni, kurwa, tu na kurort przyjechali?
Тут такие, такие как бы вывозки.
Так а вы что
To jakby takie czasami wychodzimy.
делаете?
А мы сзади обороны стоим.
A co wy robicie? My z tyłu bronimy.
Тут три линии.
Tutaj trzy linie mamy.
Первая линия, это передовая.
Pierwsza linia jest to front.
Первый провалит, убегает, это мы держим.
Jeśli pierwsza, jeśli pierwsza, pierwsza zostanie przebita, no to podbiegamy i my wtedy trzymamy.
Мы на вторую стоим.
My, na, my utrzymujemy i my na drugiej linii stoimy.
Мы, мы короче, в самом пекле. Тут летает между нами все летает.
My jesteśmy w samym piekle. Tutaj wszystko przed nami lata.
Вчера летало тоже. Рядом ложились мины.
Wczoraj też przelatywało obok z ziemianką.
Думаю, думаю, только блиндаж, чтобы не прилетел, не прилетел снаряд.
Spadały pociski.
Так это какое направление-то у вас?
Ale jaki macie kierunek?
Кременная поселок. Когда вчера окружение, нас окружали вчера.
Kremienna, wieś. Wczoraj trafiliśmy do otoczenia, otaczali nas wczoraj.
Ну, возьмут, как бы вчера, да, провалили
Myśleliśmy, wezmą nas łańcuchem, no przebili obronę, tam wszystko świeciło się.
оборону, там сверкало. А так, как бы нормально.
No ale tak generalnie jest w porządku.
Нормально, да, понравилось.
W porządku, tak?
Ты привык уже, я говорю, тут когда бомбят, нормально это.
Spodobało się? No jestem przyzwyczajony, mówię ci, jak to bombardują, to jak cię bombardują, to oznacza, że jest w porządku.
Когда не бомбят, страшно становится.
Jak cię nie bombardują, to się strasznie robi.
Тут, тут хохлов уже нету.
Zaczyna się bać. Tutaj chochów już nie ma.
Не негры, арабы, французы,
Sami Murzyni, Arabowie, Francuzi,
Да, да, показывали вчера.
канадцы,
Да.
Kanadyjczycy. Tak, tak, tak.
финляндцы, Финляндия, американцы.
Pokazywali wczoraj. Tak, Finlandia, Amerykanie, Jankersi.
Европа, да.
Cała Europa, tak.
Тебе привезти ухо негры, мам?
Mam ci przywieźć ucho Murzyna, mamo?
Уйди, успокойся.
Oj, daj spokój.
Начнешь там еще.
Zaczniesz tam jeszcze ten.
Ничего смешного нет.
Nic śmiesznego nie ma w tym.
Нормально, что?
Ta, w porządku, no co ty?